Jakiś czas temu na karcie społeczności zapytałem się Was, z czego chcecie kolejny odcinek z serii Top pięć gier. Wybraliście, że chcecie Top pięć gier wydanych w dwa tysiące dwudziestym roku na słaby komputer. Także ja tu jestem, Banach, tu macie mój Instagram i lecimy z tym odcinkiem, ale jeszcze tak na szybko dodam, że nie spodziewajcie się tutaj gierek triple A, tylko bardziej indyków, bo wiecie, dwa tysiące dwudziesty i słaby komputer to raczej bardziej idziemy w stronę indyków, ale bez przedłużania lecimy.
Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't trying to pressure her.
Zaczniemy trochę patriotycznie, bo od polskiej produkcji, a konkretnie od polskiej platformówki z elementami gry akcji oraz troszkę wyciągniętej z gatunku roguelike, czyli jakby ktoś nie wiedział, mówię tutaj o takiej grze, gdzie nie liczy się za bardzo fabuła, a bardziej sam rozwój postaci. Tak jak wspominałem, jest to platformówka z elementami roguelike, gdzie wszystko obserwujemy z tak zwanego boku. Naszym zadaniem jest przemierzanie generowanego losowo komiksowego świata, gdzie stawiamy czoła napotkanym przeciwnikom, unikamy sprytnie rozmieszczonych pułapek i przeszkód, przy tym zbierając tusz pełniący rolę waluty. Można go wymieniać na nowe uzbrojenie, przydatne elementy ekwipunku czy ulepszenia do naszego bohatera. Gracz do łapek dostaje rozbudowany arsenał broni, między innymi strzelby, karabiny maszynowe czy wyrzutnie rakiet, z których to dzięki połączeniu refleksu i zręczności walczymy nie tylko z hordami przeciwników, ale też z bossami, których to pokonanie wymaga znacznie więcej wysiłku. A teraz przenieśmy się do gry, w której zniknęła prawie cała rasa ludzka, a mówię tutaj o Kunai, czyli kolejnym bardzo fajnym indyku, wzorowanym trochę w, na gatunku Metroidvanii. My jako gracze trafiamy do świata, który uległ niemal całkowitemu zniszczeniu, a rasa ludzka praktycznie w stu procentach znikła, a na planecie zaczęły dominować roboty. Wcielamy się właśnie w jednego z nich, Tabiego, który ze względu na to, że jest połączony z duszą starożytnego wojownika, postanawia wyruszyć w podróż po planecie w poszukiwaniu sensu swojego istnienia. Ważnymi elementami rozgrywki jest rozwój postaci. Początkowo Tabi nie posiada żadnych umiejętności, ale z biegiem czasu zdobywa większą siłę, dostęp do całej masy uzbrojenia, jak i niesamowitych umiejętności ninja. Dobra, dosyć skakania, ale bieganie będziemy mieli dalej, tylko troszkę w innej formie, bo teraz wcielimy się w menadżera sportowego, ale nie jakiejś piłki nożnej czy koszykówki, ale bardziej niszowego sportu w Polsce, a mówię tutaj o baseballu. Domyślam się, że większość z Was, tak samo jak ja, nie zna zasad panujących w tej dyscyplinie sportu, ale to nie oznacza, że nie warto sprawdzić tej gry. Rozgrywka tak naprawdę niczym nie różni się od innych menadżerów sportowych. Naszym zadaniem jest trenowanie drużyny, dobieranie składów, branie udziału w rozgrywkach ligowych i dbanie o finanse naszego ukochanego klubu. Na uwagę zasługuje to, że twórcy mogą się pochwalić posiadaniem licencji na wiele światowych lig, w tym najpopularniejsze, czyli te amerykańskie. Jeżeli skusimy się na granie w lidze M L B kropka com, będziemy mogli rozegrać dowolny sezon, zaczynając aż od tysiąc osiemset siedemdziesiątego pierwszego roku.
Co ciekawe, dostajemy tu też możliwość budowania własnych stadionów, na których będzie toczyła się rozgrywka, czyli będziemy mogli wpływać na między innymi kształt i wielkość pola gry. Kolejna gra na pewno przypadnie do gustu tym, którzy lubią mroczne, straszne, przygnębiające klimaty, a wszystko to znajdziemy w kolejnym indyku z typu Boss Rush, a mówię tutaj o I T T A. Nie wiem, jak to się wymawia, ale tak się pisze. Na sam początek gra przywodzi na myśl pewną produkcję, która zdobyła dość szerokie grono fanów na konsoli P S cztery, a mówię tutaj o produkcji, w której sterujemy dziewczynką ubraną w żółty płaszcz, czyli Little Nightmares. Tak samo w naszym indyku wcielamy się w dziewczynkę, tym razem w niebieskim płaszczu, która budzi się w pięknym, ale jednocześnie bardzo wrogim świecie, w otoczeniu martwych członków rodziny. Naszym zadaniem jest podążanie za duchem, który przyjął postać naszego ukochanego kota i odkrycie tajemnic, jakie skrywa kraina. Tak jak wspomniałem na początku, jest to gra typu Boss Rush, czyli naszymi jedynymi przeciwnikami będą bossowie dysponujący olbrzymią siłą i odpornością na obrażenia, ale również posiadają słabe punkty, których odkrycie jest jednym z filarów zwycięstwa. No i teraz przyszła pora na chyba moim zdaniem najlepszą grę indie na słabe komputery wydaną w dwa tysiące dwudziestym roku i mówię tutaj o gierce Virtual Worlds, która ocieka klimatem cyberpunku, czyli czegoś, czym każdy Polak obecnie żyje. Jak to w przygodówkach bywa, fabuła gra tu pierwsze skrzypce. Cała akcja gry toczy się w niedalekiej przyszłości, gdzie sztucznej inteligencji udało się zapanować nad pozostałymi systemami oraz tradycyjnymi rządami, czego efektem była migracja społeczeństwa do świata rządzonego przez globalną sieć neuronową. Nasz bohater Nathan jako jeden z nielicznych nie godzi się na taki stan rzeczy i buntuje się przeciwko nowemu porządkowi. Za pomocą zmodyfikowanego zestawu rozszerzonej rzeczywistości nasz protagonista widzi świat taki, jaki jest naprawdę. Akcja zaczyna się rozkręcać w chwili, kiedy znika jego dziewczyna Jay. Chłopak, chcąc poznać prawdę na temat losów swojej wybranki, odkrywa jej powiązania z pewną grupą hakerów. W trakcie fabuły wraz z bohaterem odwiedzamy między innymi cmentarz sprzętu czy gildię technomantów A R. I oto była top piątka chyba najlepszych gier do tej pory wydanych w dwa tysiące dwudziestym roku na słabe komputery. Wiem, że cztery na pięć to były indyki, ale no niestety nie oczekujmy tutaj triple A, jak tak jak wspominałem, w grach na słabe komputery, jeżeli mówimy o grach wydanych w tym roku, czyli dwa tysiące dwudziestym. Tymczasem zapraszam Was na inne testy, na inne filmy.
I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i pa pa!
Uwierz mi ho, łapiemy ko, krzyczę dziś carpe diem. Mówię ci ho, mówię ci ło, uwierz mi, łapmy chwilę. Niby ja, niby ty, niby my jeszcze wyżej. Chcę polatać z tobą, dolar w dłoni to mój bilet. Uwierz mi ho, łapiemy ko, krzyczę dziś carpe diem. Mówię ci ho, mówię ci ło, uwierz mi, łapmy chwilę. Niby ja, niby ty.